Szykują się zmiany na stanowisku dyrektora Muzeum Historii Kielc. Doktor Jan Główka, który kieruje placówką od początku jej istnienia, z końcem stycznia odchodzi na emeryturę. To on organizował pracę muzeum i przygotowywał pierwsze wystawy, w tym stałą ekspozycję Z dziejów Kielc, którą udostępniono zwiedzającym 1 lutego 2008 roku.
Tu trzeba jednocześnie dodać, że to był taki czas dosyć trudny, no bo właściwie tworzenie takiej placówki kulturalnej od podstaw to rzeczywiście jest wielkie wyzwanie. To, co zostawiam w tej chwili, to po pierwsze zespół pracowników, koleżanek i kolegów muzealników, którzy świetnie się sprawdzili w tej pracy. To stała wystawa historyczna, która jest ciągle modyfikowana. Ta wystawa bez przerwy żyje, ma nowe oblicza. To wreszcie sale wystaw czasowych, w których pokazujemy najważniejsze wydarzenia z dziejów historii miasta. To wreszcie wydawnictwo.
Jan Główka dyrektorem Muzeum Historii Kielc został w 2006 roku. Od tego czasu placówka przygotowała kilkadziesiąt wystaw. Muzeum zgromadziło ponad 20 tysięcy eksponatów. Jednym z najcenniejszych jest posąg starosty biskupiego Stanisława Czechowskiego z połowy XVII wieku, depozyt Seminarium Duchownego w Kielcach.
Tu trzeba powiedzieć, że większość przedmiotów, większość pamiątek, eksponatów, które prezentowane są na stałej wystawie, to są eksponaty podarowane przez Kielczan lub zakupione już z budżetu Muzeum Historii Kielc.
Doktor Jan Główka odchodzi na emeryturę, ale nie kończy swojej naukowej działalności.
Będę się zajmował tym, czym się zajmowałem do tej pory, a więc historią miasta. Mam jakieś zaczęte projekty, zaczęte artykuły, jakąś książkę, którą chcę wreszcie skończyć i myślę, że teraz będę wreszcie miał na to czas.